Wiecie, ile taki plastik jeden kosztuje? Już wam mówię.
Technopolo, wyjście z boka, lewy, prawy, później skopa.
Siemano, witamy. Zobaczcie, co ja robię. Jadę siać nawóz RCW. Pamiętacie, co zagrzązłem tutaj na tej działce, co pryskałem pronarem? Roundupem? Czy tym, agrosarem. To już się zaorałem. Ładnie zrobiłem, zobaczcie. Tak się robi uprawki. Już to był pesz 2 metry i zielsko. Tutaj jest 2,5 hektara w kawałku. A tu już mogę wam pokazać, jak pszenżyto już zaczyna kiełkować. Może będzie widać. Może nie będzie widać, ale widać. Tam koło domu na kawałku bardziej widać, bo wcześniej siane. No i patrzcie. Wczoraj tak. Wczoraj na początku jeździłem talerzówką. Raz. Potem to zaorałem. Potem jeździłem dwa razy znowu talerzówką po tym i na końcu kultywatorem. I zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Widzicie? Dobra, wychodzimy. Teraz jak to ustawić? Trochę wiatr wieje. Jak tego RCWK ustawić, żeby to mnie wysiało w miarę dobrze? Nie wiem, na razie otworzę na... O tak może otworzę. Na taką szczelinę. Może za duża szczelina. Nie, to już za mała. O tak, musi być. No i dobra, zobaczymy, no co to będzie siało. Wałek na 1000. I zobaczymy, no nie wiem, nigdy nie siałem. No jak to ustawić, to ja nie wiem, no. Na razie ustawimy sobie. To chyba będą za duże obroty. O, co ja robię? No nie wiem, zobaczymy. No i dobra, ustawiłem. Ustawiłem lepiej na małą szczelinę niż na większą, bo lepiej wysiać dwa razy niż raz i aby zabrakło, nie?
No i sieję te 2,5 hektara, to już posieję, tak, tym RCW już kolegi nie ściągałem do siania tam Big Baga. No ale włączcie sobie ten film, co pryskałem tą działkę i możecie sobie zobaczyć, jak ona wcześniej wyglądała, a jak teraz wygląda. Co fachowiec, to fachowiec. Mam tu Big Baga wsypanego 500 kilo Dominatora. No i tu będzie pszenżytko i będę miał równo 50 hektarów pszenżyta. Zobaczymy, co to wyjdzie z tego. Tutaj kiedyś była łąka, ale wtedy co tam zagrzązłem, wczoraj prawie case'em nie zagrzązłem, jak orałem. Pokażę wam zaraz. Tam w samym dole widzicie takie czarna ziemia. Tutaj nie wiem, jaka to jest klasa. To jest kurde taka tłusta ziemia tu w dole. Jak na Hrubieszowie u Perkinsa. O tam, zaraz wam pokażę, tam grzązłem. Mogłem tu wapno posiać, ale nie wiem, jakie tu jest pH. Mogłem przed tym ostatnim razem, jak kultywatorowałem, mogłem wapno posiać, ale zobaczymy zresztą, co to będzie tutaj, jak to wejdzie, wyjdzie, wejdzie. No i dobra, dzisiaj jeszcze to posieję. O, zobaczcie. Właśnie tutaj sieję. Ale co się dzieje? Tutaj właśnie gdzie zapadłem się wtedy pronarem z tym, z opryskiwaczem. Patrzcie, jakie tu jest pełny rów wody. O. Jaka gleba. Nawóz rozsiany. Zobaczcie, nie głupio to wygląda. Nawet.
Ale wieje. Muszę się chować trochę. Zobaczcie sobie, jakie tu były chaszcze, a jak teraz wygląda. Fachowiec. Tutaj trzeba będzie trzy poprzeczniaki zrobić, żeby te doły pozagartywać. Normalnie włazi ten but w ziemię. A jeszcze mogę wam pokazać znaczniki, bo mi się łamały takie plastiki, co talerze w jednym i w drugim. No już pewnie ze starości. Wiecie, ile taki plastik jeden kosztuje? Już wam mówię. Prawie 400 zł. Ja myślę, pojebało chyba ich. Muszę to inaczej przerobić. Ośkę, piastę. Tam i tak się przykręca taką opaską tą piastę. Znaczy tą ośkę ja inaczej to zrobię, a nie tak. Nie ma opcji, żebym ja za 400 zł dwie te. Znaczy jedną, dwie 800. No i dobra. Kończymy to. I może pojadę do Piotera, on nagrywa, jak wozi kiszonkę. I ten. I może jeszcze wapno dzisiaj pojadę siać, także nara, siema. Subskrybujcie kanał, łapkę w górę, elo.